Warzywnik w ogrodzie jest trendy, bo moda na ekologiczne warzywa z własnego ogrodu trwa. Warto jej ulec, bo warzywa zrywane wprost z zagonów są smaczne i zdrowe. Na dodatek dobrze zaprojektowany warzywnik może być ozdobą działki. Poza dobrym projektem warto też zadbać o stan gleby. Wielu posiadaczy warzywników stosuje w tym celu stare metody, na przykład posypuje ziemię wiórkami ze zmielonych rogów i kopyt.
Jakie ma Pani warzywa przy domu?
No to buraczki takie na botwinkę, dwa, dwa rządki takich tych marchewki, pietruszki, parę, parę ogórków, no jak to zwykle, cebulkę, żeby mieć swoje takie na, na, na co dzień świeże, no.
Takie warzywa przy domu się bardzo przydają, prawda, na co dzień.
No przydają się.
I jak pięknie pachną takie swoje, prawda?
Tak, to nie takie jak ze sklepu dopiero.
A jak Pani dba o to, żeby te warzywa były takie dorodne, bo widzę piękne okazy.
No to takie, posypałam takimi rogami mielonymi i to działa, bo to bardzo ładnie rośnie, a do tej pory to nie było takich warzyw.
Jesień dzieli się z nami swoimi darami. Choć opadające liście budzą w wielu z nas nieco melancholijne odczucia, to jest to chyba najbardziej kolorowa pora roku. Żółcie, czerwienie, fiolety i róże w naszych ogrodach świadczą o nadchodzącej zimie i są dla wielu roślin ostatnim pokazem mody w tym sezonie. To także idealny czas na wzmocnienie gleby, by ogrody, w tym warzywniki, sady, cieszyły nasze oczy w przyszłym roku. Wolniejszy transfer składników odżywczych sprawia, że ten naturalny nawóz wspiera roślinę w trakcie całego cyklu rozwojowego.
Żeby cieszyć się ogrodem cały rok, trzeba też od niego dbać cały rok i użyźniać ziemię na wiosnę i jesienią.
Tak, oczywiście. Teraz już jest taki czas, żeby ponownie użyźnić tę glebę. Wiosną jak najbardziej to zawsze, ale właśnie niektórzy uważają, że, że użyźniamy glebę tylko wiosną. Nie, nieprawda. Są różne szkoły. Ja z perspektywy lat, w których swój ogród uprawiam, podsypuję wiórkami i wiosną, i jesienią.
Podsypywać takimi wiórkami możemy nie tylko kwiaty, ale także na przykład trawę.
Tak, oczywiście trawę, kwiaty, drzewa, w zasadzie wszystko, co mamy zielone w ogrodzie. Świetnie się nadają do warzyw. Mamy w tej chwili feedback od pań, które ogórki, pomidory, pomidory w szklarniach, ogórki na zewnątrz, wszystkie warzywa, które są podsypywane rogami, także rzeczywiście i ten, ten ogród warzywny i zielniki świetnie się też sprawdza przy ziołach.
W jaki sposób wtedy podsypujemy takimi wiórkami, kiedy już mamy roślinę, nie wkładamy nowej, tylko mamy już zastaną roślinę wieloletnią?
Tak, więc no, praktycznie wiosną czy jesienią pod, yy, na korzenie, znaczy na glebę, na, na, na zewnątrz posypujemy tak dosyć dużo tych wiórek, no i bardzo proste, czekamy.
Czy warto takie wiórki wtedy podlać wodą?
Wiosną na pewno, jesienią się trochę musimy wstrzymać, ponieważ nie możemy pozwolić na to, żeby te rośliny muszą powoli zasypiać. A jeżeli za bardzo podlejemy wodę, oczywiście trzeba to nawodnić, ale nie na tej zasadzie, żeby one znowu rosły. One mają zimę, zimą tak wyciszyć.
Się wyciszyć. Efekty działań zmielonych rogów i kopyt widać u Pani w ogrodzie właściwie wszędzie. Co Pani zaobserwowała w tym roku, co bardzo urosło, a nawet Pani by się tego nie spodziewała?
Co bardzo urosło? No, urosły bardzo e, moje dziurawce, ponieważ zmarzły, ścinałam je w czerwcu do zera i one świetnie odrosły. Urosły moje funkie, które wsadzałyśmy razem wówczas e, wiosną, też zmarzły i w zasadzie została tylko galareta z tych funkcji, funki, a mimo wszystko one odrosły. One odrosły i, i no bardzo się cieszę. W zasadzie wszystko, a trawa to już w ogóle trawa szaleje, mąż musi ją ścinać co tydzień.
No i widać tutaj piękną trawę.
Jest, jest piękna, jest, jest naprawdę, można boso chodzić, jest, jest w dotyku cudna.
Jest taka jak na stadionie właściwie.
Prawie tak. <laughs>
Powiedzmy jeszcze, jak wzmacniać drzewa.
Drzewa to chyba najprościej, ponieważ jest piękny pień, obsypujemy wokół pnia dosyć dużą ilość tych wiórek, no i wystarczy. I podlewamy oczywiście. I one sobie spokojnie przez te trzy miesiące wchodzą w głąb y, ziemi, no i działają. Przy wiórkach to podlewanie można ograniczyć, ponieważ one tworzą rodzaj gąbki i, one, i ta gąbka jest tak jakby nasączona, a w związku z tym, że dwutlenek węgla się wytwarza, to jest też ziemia bardzo dotleniona.
Powstaje właściwie taki żel w glebie, prawda?
Tak, powstaje żel w glebie i w ciągu trzech miesięcy się to rozkłada. I to, to jest długotrwałe działanie. To nie jest działanie, że my podsypiemy i po tygodniu musimy znowu podsypywać. Nie, w ciągu trzech miesięcy systematycznie się rozkłada. Nie ma przy wiórkach możliwości, że tak powiem, spalenia tych roślin, ponieważ jest to biologiczny użyźniacz.
Biologiczny użyźniacz gleby, wydawałoby się, jak teraz coś spojrzeć, że to coś nowoczesnego. Nie, proszę Państwa, to już było dawno temu, prawda, stosowane.
Ale oczywiście przed stu laty w Polsce rolnicy stosowali biologiczne użyźniacze gleby, stosowali wiórki. Mamy na to dowody w postaci artykułów i książek, które zostały wydane w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku. Już wówczas pisano o mielonych rogach i kopytach, o wiórkach.
Czyli po prostu wracamy do korzeni.
Wracamy do korzeni i bardzo dobrze. <laughs>
Rogi i kopyta są wykorzystywane do produkcji wielu wyrobów. Pozostałości po tym procesie nie muszą być marnowane. Żyjąc w zgodzie z naturą i wyznaczając ideę zero waste, można wykorzystać również te pozostałości do ekologicznych mieszanek nawozów pochodzenia zwierzęcego. W ten sposób wspieramy naturalne środowisko i dostarczamy roślinom dokładnie takich składników, jakie są im potrzebne. Potem wystarczy poczekać na efekty. Rośliny za naturalną opiekę z pewnością się odwdzięczą.